Zatrzymaj się na chwilę i poznaj 5 fascynujących faktów o pudelku. Po pierwsze, pudel to jedna z najbardziej inteligentnych ras psów na świecie. W testach posłuszeństwa i pojętności regularnie plasuje się w ścisłej czołówce, ustępując miejsca tylko border collie i owczarkowi niemieckiemu. Po drugie, pudle są niezwykle eleganckie. Ich charakterystyczna, misternie ułożona fryzura nie jest tylko dla ozdoby, ale kiedyś chroniła je przed zimnem podczas polowań w wodzie, zapewniając izolację termiczną. Po trzecie, pudle występują w aż trzech rozmiarach: toy, miniaturowy i standardowy. Każdy z nich zachowuje typowe dla rasy cechy, takie jak wysoka energia, ciekawość świata oraz chęć do zabawy. Po czwarte, pudle są doskonałe w psich sportach, takich jak agility czy obedience. Ich zwinność, szybkość i chęć współpracy sprawiają, że często są niepokonane na torze przeszkód. Po piąte, pudle to psy bardzo przywiązane do swoich opiekunów, które uwielbiają towarzystwo ludzi i chętnie uczą się nowych sztuczek, co czyni je idealnymi towarzyszami rodziny. To rasa, która zachwyca na wielu płaszczyznach i potrafi dostosować się do różnych stylów życia.